Przyszła, przyszłyśmy od weta. Otwieramy kiciulkę. Proszę bardzo. O, jaka szczęśliwa, jaka zadowolona. Ojejku, teraz ciebie tam swędzi, tak? Dostałaś na karczek jeszcze preparat. Kochanie, teraz nie mogę cię tam głaskać. Kochanie, malutka, pięknotko moja, pięknotko. Mięska nie ma, bo to poniedziałek, nigdzie nie ma. Może zjesz sobie. Nie bardzo, dam ci coś innego zaraz, nie martw się. Dam ci zaraz coś innego, tak. No i cóż, chciałam tylko powiedzieć, że cóż, no kotka, no to wiadomo, prawda, wygląda lepiej. Przede wszystkim nie wychodzą jej tak włosy. Niunia, nie drap się tam w to. E, nie wychodzą jej tak włosy, bo wychodziły jej po prostu przy dotknięciu normalnie palcami, można było tak wyciągać. A teraz normalnie się trzymają. Także jest duża, duża poprawa. Natomiast ja wiem, no najprawdopodobniej nie da się tej dolegliwości całkiem e, usunąć. Chociaż będziemy próbować. O, przepraszam, bo ja próbuję mówić i, i coś tu kiciuni jeszcze dawać. To ja może chwilę przerwy zrobię. No inna puszeczka i kotek zaskoczył, będzie jadł. No i cóż, kilka tutaj strategii nowych. Rzadziej kąpać już. Nie smarować już tą maścią pyszka, pyszczka, tylko tym płynem takim e, czyścić, wycierać. Ojejku, aha. E, witaminę B sześć chyba. E, będzie dostawała, tak jak dostawała do pyszczka dwa razy dziennie, dziesięć kropelek. I jeszcze mamy taki preparat, który będzie dostawała co tydzień na skórę. O, bo często jest to przyczyna, brak tej witaminy. O, takie coś będzie dostawała. No i cóż. I czekamy. Czekamy, aż coś zadziała. A Niunieczka była grzeczna, chociaż się denerwowała, ma krewkę pobraną, także będą wszystkie badania, wszystkie wyniki. P C R w kierunku białaczki zrobiony, bo jeśli nie ma tej białaczki, no to tak jak mówi pani doktor, otwierają się nowe możliwości leczenia. A jeśli ma, no to, to tak zostanie jak jest. No i tyle. Taka relacja.